Cześć! Tu mówi zespół Poseydon z Białegostoku. Zapraszamy Was na koncert do Warszawy 11 listopada.
Listopada, który odbędzie się w Warszawie.
Tak.
Na razie nie możemy zdradzić miejsca, niestety.
Znaczy wszyscy, którzy chcą być na koncercie, niech się z nami skontaktują na e-mailu atakoi@yahoo.com, czyli .com.
Dokładnie.
Wystąpią zespoły.
Empire Falls ze Stanów Zjednoczonych.
Tak jest.
Piwnica też ze Stanów Zjednoczonych.
Hardcore nowojorski.
Hardcore New York.
Co jeszcze wystąpi?
Toxic Death, Białystok.
Toxic Death Białystok. Znamy tą kapelę, proszę Państwa.
<laughs>
Znamy! Bardzo dobrze ją znamy. Przynajmniej my.
Tak, dokładnie.
Poseydon, czyli my.
Poseydon, tak, dokładnie. To tam jeszcze będzie?
I zaraz, żeby nie skłamać, będzie na pewno Toxic Death, będzie na pewno zespół Poseydon, będzie na pewno zespół Piwnica, będzie Empire Falls i będzie zespół rpoi, czyli Rzeczpospolita Polska Oi.
Empire Falls i Empire Falls.
No, będzie się działo, będzie i mocno, i troszeczkę słabiej, i będzie bardzo mocno. Tu pozdrawiamy naszego basistę.
Adama Kuca, byłego.
No nie, Adama Kuca nie pozdrawiamy.
A, Lecha. Lecha.
Nie. Pozdrawiamy basistę z zespołu Vader, który pochodzi z Białegostoku.
A, tak, dokładnie.
I tu mam jego koszulkę. Specjalnie nałożyłem, żeby nie było, że nie pamiętam o naszym rodaku z Białegostoku. Obituary oczywiście pozdrawiamy. Ze Stanów będą dwie kapele, a w sumie trzy, bo rpoi też powstał w Nowym Jorku.
Dokładnie, dokładnie.
No i cóż, widzimy się w Warszawie 11 listopada po Marszu Niepodległości. Będzie
Super impreza.
super impreza death metalowo, grindcore'owa, hardcore'owa. Pozdrawia Adam z Posejdona i Darek, perkusista.
Darek. Darek perkusista.
O szczegóły piszcie w mailu atakoi@yahoo.com. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Do widzenia.